Resztki trzydniowej zimy. Ale fajnie już by było jakieś chociaż wiosenne latanko, żeby się wyrobiło. The wrong time, the wrong place, the right person. Koniec nocy polarnej, słońce nad blokiem. Ale ciepło.
Tradycja.
Inwersja na ziemi, bo chodzi o to, żeby wykorzystać to, co daje nam warun. Na przykład o.
Dziękuję, dziękuję, hej.
Tak, dziękujemy za wsparcie nas tu w powietrzu.
Mglone to wszystko.
Ale towarzysko, taki piękny dzień.
Ale jak na pierwszy raz.
I człowiek z drabiną poleciał we mgłę, cześć. W tym roku otwieram sezon prawidłowo, w marcu.
Ojejki. Zapraszam, cześć.
Przed rozpoczęciem wiosny.
Co cię nosi? Cześć!
Tomek Bumat, pilot gotów, poczepienie sprawdzone, w łożu, pół meterka, jazda, jazda, jazda.
W jakim łożu? A tu Maciej żebrze. Bujam w zerku. Ale o, tu już jest koniec tego dobrego. Tu już jest za nisko. No tak miało być. Trochę walki, ale
Bardzo dobrze. Pierwsze loty za płoty.
Całe pół metra.
nie starczy dla ciebie. Jeszcze jeden strzał i na pizzę. Niestety śmigłowiec leci, muszę uciekać. Kurczę, nie miał kiedy lecieć. Tam był komin. Tu jesteś, tu jesteś. Popykało trochę, jeszcze pyka, ale już jest 200 metrów. No dawaj, dawaj, dawaj. Chociaż troszkę, chociaż nie wyląduje na lotnisku.
Po tych klifach to się wydaje, że jest wyżej niż jest. O, byłoby na tyle, ale sezon jest jako tako otworzony, ale mgła. Teraz to wiem, że jest otwarcie. Herbatka, bo nawet nie zabrałem. Po drugie za blisko, ale wiosna jest. Marzec, a jak maj. 26. wiosna glajciarska. Dzień dobry. No i mały ząg. Ty tu poczekaj. Dobry glajcik. Nawet taki lot za płot zapewnia przygody. Co tam jest?
Żółty palec.
No i po wyprawie.